Siemanko widzowie, witam was na moim kanale Alan sto sześćdziesiąt pięć. Dzisiaj gramy w Dress to Impress. Muszę zamienić tego skina na chłopaka i dzisiaj zrobimy jakiś styl taki fajny, świąteczny. Kurde, muszę dzisiaj otworzyć ponad cztery okienka w Dress to Impress z kalendarza adwentowego. Pierwsze okienko. Co ja nie mogę? A, to to, dobra. Ej ty. Tego nie mogę, kurde, ja muszę codziennie grać w Dress to Impress, żeby ten... Nie, ja nie chcę, bo ja nie jestem dziewczyną, żeby brać suknie czerwone takie. Więc okej, idziemy do V I P-a oczywiście. I na pierwszy początek weźmiemy sobie ten garniturek, co zawsze. I przemalujemy go na czerwono. Jak on wygląda? Nie. Słabo, usunę go. Wezmę, pójdę coś po coś do ten normalnego. O matko, aż się muszę napić. O matko. Dobra, napiłem się. Idziemy coś sobie wziąć normalnie na ten odcinek. Ostatnimi razy dobre, dużo piję. I sobie naszykowałem picie na ten odcinek. I dobra, jakoś ładnie się ubierzemy, kurde. Jakiś taki ten, koszula jakaś. Coś mi się wydaje, że jest koszulą, coś mi się kojarzy. Koszula, tutaj damy pod koszulkę w sumie. Wymienimy. Koszulka będzie biała, a koszula będzie czerwona. No dobra, okej. Wykasuję te buty. Dobra. Dobra, mam. Dobra, spodnie. Te spodnie teraz zakładam. Te spodnie damy na czerwono i koszulę tak samo na czerwono. Na czerwono. Dobra, w sumie to spodnie bym wymienił. Dobra, okej. I taki inny kolor bym dał. U, jaki to ma kolor święta? Coś mi się kojarzy ze świętami, ale nie wiem za bardzo co. W sumie to nawet te, to jest dobre. Teraz idziemy sobie zrobić zresztą skórkę. O, tutaj mam skórę. Więc dzisiaj taki robimy klimat świąteczny w Dress to Impress. Idziemy teraz do V I P-a po yy, włosy i skórę. Dobra.
I robię teraz włoski sobie. Ja chcę męskie. E. Męskie. Męską fryzurę zrobimy może taką blond. O, ta jest dobra? No ta jest dobra, okej. Damy i damy żółte te włosy. Będą żółte, halo. O matko, nie zielone, takie ten. Kurde, czemu nie mogę zrobić tych włosów? Kurde, to damy już takie. Ile no... I... Dobra, takie już niech będą. Co tu się... E, widzowie, nie wiem co się stało, ale mnie wywaliło z gry. Ciekawe dlaczego. Nie wiem. Dobra, już jestem i make-up robię jakiś ładny. Męska. I tutaj taki delikatny makijaż. O, ten jest spoko, okej. I jeszcze tak, żeby sobie dodać coś tak oryginalnie, to dodamy w sumie też to. O, ciekawe jak to będzie wyglądać. To trochę będę w cebulkę, nie. Nie, odpada. Serio. Już sesja. Ciekawe co o mnie powią. Jeszcze nie dość, że mnie wywaliło z aplikacji, to jeszcze ten. Dobra, dajemy jej może czwórkę. Najczęściej się daje w Dress to Impress czwórkę. Dobra, ja się za ten czas napiję. O, widzowie już tutaj dodawają mi jakieś zaproszenia do znajomych. Ech. Nie podoba mi się, daję jej dwójeczkę. Kurde, ale strasznie po co ja dawałem to? Kurczę. To jest V I P. V I P-om dajemy piąteczkę, oczywiście. Królowa wybiegu. No ciekawe, czy taka jesteś królowa. Jak ona lata? Mm. Kupię hajs w Dress to Impress. W ogóle po co jest hajs w Dress to Impress? Kto wie, no niech mi napisze w komentarzu. Tutaj damy w sumie, no czwórka. Albo trójka nawet. Kurde, szybko. Dobra, zastanowię się, czy to w ogóle chcę kupywać. Yy, skok w klubie i obroty. Kurde, ciekawe co o mnie powią.
Jest. Głosowanie zakończone. Na którym ja jestem miejscu? Na trzecim? Nie poszło mi aż tak źle. Na trzecim miejscu jestem, to super jest nawet. To fajnie nawet, nie? Na trzecim miejscu? Taki świąteczny klimat, ale nie wiem, zdziwiam się, dobra. Nieważne, myślałem, że będę gorzej na jakiś, nie wiem, siódmym. Dobra, mamy przerwę. Ulele. A co? Ej, nie da się. Szybko. Co ja zrobiłem w Dress to Impress, widzowie? Jeszcze, o, tam jest piękna rzeczka, tam jest piękna rzeczka. Ui, ui, ui. A tutaj jest dla V I P ów? Chyba tak. O, możemy sobie tu coś zjeść? Fajnie. Fajnie, że mamy coś do jedzonka. Hihi. Dobra. O, czy jestem gotowy? Tak, jestem gotowy jak najlepiej. Czy jesteś gotowy? Tak! Trzy, dwa, jeden, zero. Dobra, jestem. O matko, beknąłem. Od tego picia tak ostatnimi razy. Dobra, dzisiaj klimaty świąteczne. No to do V I P-a oczywiście. Telefon. Telefon nawet fajnie, okej. O, jest, o, jestem na iPhone'ie, ja mam pięknego iPhone'a, jak się chwalę. No, takiego śmiesznego masz iPhone'a, że hej. Dobra, tutaj dam takie coś. To też jest w klimacie taki świąt, tylko kolor nie pasuje. Kurde. Halo, halo. I ostatnie będę jakieś włosy wezmę. Ile w ogóle jest ten? Za ile mi wygasa V I P? Wygasa mi V I P wygasa za dwadzieścia osiem dni i jedenaście minut i trzy sekundy. Ale słabo. Mm, dobra. Blond. Make-up. Make-up fresh. Taki. Okej. Dobra.
Hmm, coś tu jeszcze mi brakuje, ale nie wiem co. Hmm. O co tu chodzi? Uuu, sio, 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 no to nieźle. Takie style to mi się teraz podoba, jak w tym V I P-ie tak mam. Tylko trzeba to zdjąć? Yy, dobra. No powiem, że super to jest trochę. A tutaj? Tutaj mam to samo, czyli czterech jest. Okej. No powiem tak. V I P jest fajnie. <gasps> Szybko! Jeszcze mamy chwilę czasu. O, tą koszulę sobie założymy. To jest dobre. I idziemy. Ty, ta koszula to jest zarąbista. Widzowie. Czemu wcześniej na to nie wpadłem? Ale model. To jeszcze damy na te święta taki... Ten makijaż to wcześniej damy. Albo nie, niech będzie tak. I bez telefonu może? No, dobra. Albo nie wiem. Kacapkę sobie taką, kacapkę sobie zrobimy niebieską. Yy, dobra, to tutaj była taka fajna kacapka i sobie zjem, zdejmiemy te włosy. Okej, i mamy kacapkę zrobioną. No dobra. Idziemy sobie teraz do tutaj do ten i z-, idziemy po koszulkę. Koszulka. Nie będzie chyba widać, nie? Nie będzie tam coś tam. Trochę widać, serio, bez przesady. Może gracz nie widział i tyle, tak sobie pomyślą. Dobra, okej. To już dam ten słodki makijaż w takim razie. Bo normalnie nie daje mi to spokoju. Yy, ten słodziutki makijaż. To jest ten słodki makijaż. Okej. Dobra. Ojcia. Aj, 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 aj. Aj. Hmm. Kurczę. Jeszcze mamy pięćdziesiąt pięć sekund. Szybciutko, szybciutko do V I P-a czekać.
To może rzeczywiście nastolatki lubią elektronikę, to damy ten telefon. I dam, ja sobie wezmę telefon biały. Dobra, spoko jest. I na pewno myślę, że będę coś na drugim miejscu może. Coś tak czuję, że mogę być na drugim miejscu. No. Bardzo mi się podoba. <laughs> O, się napiję. Ojej, już. Skończyło mi się już picie. Trzy, dwa, jeden, zero. Okej. Hmm, ten? Piątka. Piątka. Mhm. Okej, piąteczka. O, ja chcę... Yy, chwila. Nie, skoki w klubie i obroty. Dobra, okej. To tyle. Ciekawe, na którym będę miejscu. Okej. Tej damy czwóreczkę. Okej. Tej dajemy czwórkę. Co dalej będzie? Ile jest graczy na serwerze? Bo chyba bardzo mało. Ej, nie, dużo jest. W sumie to mało nawet, nie wiem. Nie wiem. Jak się zgadzacie, że mno, ze mną, że mało, to kliki, klikacie łapeczkę do góry, a jak uważacie, że dużo, klikacie suba. Dobra. O, to nie z V I P-ów wspieramy, więc dajemy tobie piąteczkę. Okej. Królowa wybiegu, ulala. Okej. Głosowanie zakończone. Na którym miejscu jestem? Co? Ja nie jestem aspirującą modelką. Na którym ja jestem miejscu? No dobra, na piątym nie jest aż tak źle. A to nawet na dziewiątym nie jest aż tak źle, nie widzowie? Co ja jestem aspirującą modelką? No czemu ja nie jestem modelką, tylko modelem? Jezu! Ale już niech tak zostanie. Co ja im...
Dobra, mam przerwę chwilę. No ale na piątym miejscu nie jest aż tak źle, nie? No to nagrywamy na ostatnią rundę i kończymy chyba ten odcinek, nie widzowie? dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero! Ja jestem V I P-em w Dress to Impress, Dress to Impress, Dress to Impress, Dress to Impress, Impress! Czy jesteś gotowy? Tak, trzy, dwa, jeden, zero! Już jestem V I P-em. Okej, na ten moment sobie damy jakąś... To to już sobie to w takim razie damy. Kurde, ja nie chcę takiego parasola. Ej. Dobra. Tutaj jakbym szedł, nie wiem, do pracy może? I dajemy spodnie jakieś, nie takie byle jakie. Więc okej. Słuchaweczki. Taki trochę gamingowiec wam powiem, widzowie. I jakieś spo-, spodnie, no, takie spodnie. Spoko. Włosy. Włosy. Włosy damy sobie może... Hmm. Włosy damy może takie. Makijaż taki zły. Makijaż taki zły. O, no, dobra. Makijaż taki zły damy. Okej. Coś jeszcze? Bo coś mi się wydaje, że nie. Dobra, okej. Zrobię sobie zdjęcie. O, mogę sobie zrobić tutaj fotkę? Bo nigdy nie robiłem zdjęć, to sobie zrobię taką foteczkę. Okej. Co to jest? Ja cię kręcę. A co jeśli ja kliknę ukryj? Nie wiem, o co chodzi, ale dobra. Ech. Ojeju, jeju, coś ja, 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 ja. O, w ogóle miałem sobie kupić za Robuxy ten. Za czterdzieści dziewięć Robuxów. Kupujemy, widzowie? No chyba kupujemy, nie? Nie wiem, czy kupywać to, czy nie. A ile mam? tysiąc trzysta. Nie, to ja sobie kupię, jak będę mieć tysiąc.
Nie no dobra. To ostatnia decyzja. Kupuję to czy nie? Hmm. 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 No to nie kupuję, nie. Wolę zaoszczędzić swoje robuxy, <gasps> które mam, bo to już ostatni raz kolejne dostanę na komunię. Dobra. Okej. Pokociuch. U, tutaj pozbieram hajsu. Czy będziemy zbierać do ten? Okej. Boże, ile ja tego mam? trzy tysiące trzysta osiemdziesiąt pięć. Ale dużo zarabiamy. Okej, ile jeszcze? Co ja wszystkie pieniądze już pobrałem? Uuu, słabo. O, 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 o. I zabieramy. Gdzie tu? Ostatni pieniążek. Już tysiąc czterysta. No to chyba już kupujemy to za Robuxy. Taki była obietnica widzowie, więc no niech już wam będzie. Many, many, many. Dobra, już. Dziękuję. Asia, wolałem zaoszczędzić te Robuxy. V I P wygasa za dwadzieścia siedem dni, Jezu. A wcześniej pisał dwadzieścia osiem. Ale skam, widzowie. trzydzieści sekund jeszcze pozostało. Okej. Okay. Dobra. pięćset dwadzieścia, pięćset, znaczy tysiąc pięćset dwadzieścia pięć mamy. Ten i dolarów i dwieście dwa gwiazdek. Dobra. Coś trzeba pootwierać. O, już pokaz mody mamy. Tej damy, ona jest V I P-em? Nie jest V I P-em, nie podoba mi się, więc daję jej trójkę. Okej.
Dalej idziemy. Teraz jestem ja. Yy, skok w klubie i obroty. Dobra, i już mamy. Ciekawe, co dostanę. Nie widzowie? O matko. Teraz tej damy... Hmm. Tej damy może dwójkę, bo nie podoba mi się szary ten, trochę takie creepy, nawiedzone. Okej. Tej damy... To nie jest V I P, ani nowy model, to ja sobie daję jej trójkę. Okej. Ojeju, kiedy się zakończy to głosowanie? V I P to jest, to dajemy piąteczkę i ładny też skinek powiem, więc daję piąteczkę. Pięć gwiazdek. <laughs> Okej. Okay. To jest, nie jest ten, więc mogę ocenić jak chcę. Więc tej dajemy może dwójeczkę. No tak mi się nie podoba, niebieska skóra i tak dalej. Okej. Głosowanie zakończone. Całkowicie zakończone. No to to samo to dajemy tej, to i dam trójkę w sumie. A w sumie to nawet czwórkę, bo fajnie się tak kręcą włosy plotą. Dobra, głosowanie zakończone. Już to jest kto na którym miejscu? Oj, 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 oj. Okej, no a na którym ja jestem miejscu? Alan, na którym ty jesteś miejscu? Proszę nie na najgorszym. No nie wierzę, widzowie. No dobra, widzowie, no to ja już chyba z wami kończę ten odcinek. Ja się z wami... Chwila, jeszcze sprawdzimy ten. Ja się z wami, widzowie, żegnam. No i chyba się żegnamy i pa, pa!